Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda się, moi drodzy, przyszedł czas na pierwszego sneak peeka tego update'u, więc jeżeli nie chcecie przegapić żadnego sneak peeka, zasubskrybujcie ten kanał, ponieważ jest to bardzo ważne. Najlepiej z dzwoneczkiem, dzięki temu dostaniecie powiadomienie o nowym filmie, jak tylko się pojawi, no to będziecie mogli sobie go oglądać. Również zostawcie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, aby niczego nie przegapić, aby być ze wszystkim na bieżąco, moi drodzy, oraz zapraszam wszystkich na mój drugi kanał, czyli na kanał Panda Off, ponieważ kiedy będą sneak peeki, będą tam live. A dzisiaj pokażę wam generalnie wszystkie skiny oraz powiem wam, kiedy te skiny wyjdą. Więc może tak, przejdźmy już sobie powoli do tych skinków, moi drodzy. Pierwszym skinem, który wyjdzie najwcześniej, jest Beach Time Mortis. To jest, moi drodzy, ten skinek, on będzie kosztował 49 gemów, więc od razu sobie go wypróbujmy. Jest bardzo dużo skinów, przy okazji macie oczywiście nowy ekran ładowania, który moim zdaniem wygląda kozacko. Jest bardzo dużo skinów, dlatego będę wam je po prostu no, szybko pokazywał i nie będziemy grali osobnej giereczki. Generalnie skinek 49 gemów, animacje niezmienione. Jak widzicie, tak on wygląda, więc no nie najgorszy. Czy będę go kupował? Raczej nie, ale tak mniej więcej on wygląda. Kolejny skin, moi drodzy, jest to Coco Rosa i Coco Rosa będzie dostępna 2 lipca. 2 lipca będzie dostępna Coco Rosa i będzie ona kosztowała 149 gemów, więc sobie od razu ją wypróbujmy. Zobaczmy, czy ma zmienione animacje. No za 149 gemów to powinna mieć zmienione animacje, więc sobie sprawdźmy. Uwaga, uwaga. Tak, ma zmienione animacje. Ona jakimiś głowami kokosów strzela, czekajcie. Tak, to są głowy kokosów, ale też bardzo podobne do Ultatika. Tak, to są głowy kokosów, mi się wydaje. A sprawdźmy, czy na ulcie się coś jeszcze zmienia, albo czy krzaki ma innego koloru. Uwaga. Nie, krzaki ma takie same. No na ulcie też się raczej nic nie zmienia, więc tak by wyglądał ten skinek. Fajnie na ulcie wygląda to, że ona ma taką palmę nad głową. Nie wiem, czy akurat zauważyliście, jeszcze raz wam to pokażę. Ale jak ma ulta, to zobaczcie, tą palmę zakłada na głowę, patrzcie to. O, to fajnie wygląda, że ma taką palmę na głowę i ma taką maskę. Bardzo fajnie to wygląda, moi drodzy, mi się skinek podoba. Ocenka, nie wiem, jakieś 8 na 10, spoko skinek, 140 gemów, więc troszkę kosztuje. Oczywiście jak planujecie robić zakupy podczas tego update'u, pamiętajcie o kodziku Panda w sklepie. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. I lecimy, moi drodzy, do kolejnego skina. Kolejny skinek jest to, moi drodzy, oczywiście Dino Leon. On będzie kosztował albo 149 gemów, albo 79. Jeszcze nie jest to potwierdzone przez Supercella, takie info dostałem od nich, że jeszcze nie wiedzą dokładnie, ile będzie kosztować, ale będzie on dostępny 9 lipca, moi drodzy, więc oczywiście sobie wchodzimy tutaj, spróbujemy go przetestować, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli ma zmienione animacje, to powinien kosztować 149, ma zmienione, a jeżeli nie ma, to powinien kosztować 79. No moim zdaniem Skin ma zmienione animacje, ale jakoś mega inaczej nie wygląda, więc no nie wiem, to jest generalnie ciężkie do powiedzenia, za ile on by był, ale ja bym go dał, szczerze mówiąc, chyba za 79. Ma zmienione animacje, ale nie ma aż tylu różnych rzeczy jak na przykład nasza Rosa, więc ja bym go dał za 79, ale jeszcze nie wiadomo dokładnie, za ile będzie, więc będzie on dostępny 9 lipca i póki co cena jest jeszcze nieznana. Następnie, moi drodzy, mamy różne skinki, na przykład mamy skin do Shelly Boca Juniors Shelly, mamy skinek America Shelly, mamy skinek UED Chile Shelly. Każdy z tych skinów będzie kosztował 49 gemów i będzie on dostępny 10 lipca. Oczywiście są również skiny do Colta, jak widzicie. Colt już ma sporo tych skinków, zobaczcie. River Plate Colt, będzie Cerro Porteno Colt, będzie Atletico Nacional Colt oraz Club America Colt. Będzie jeszcze Dynamike oczywiście, więc sprawdźmy sobie jeszcze, jest Flamenco Mike, będzie LD Quito Mike oraz będzie Chivas Mike. Oraz jeszcze jest El Primo również, więc sobie wchodzimy również w El Primo, moi drodzy. Jest El Primo Universitario, El Primo Club Nacional oraz El Primo Corinthians, więc wypróbujmy sobie jednego skina. Jeżeli są za 49, to raczej animacji nie mają zmienionych, ale zaraz sobie sprawdzimy, tak jak mówię, będą dostępne 10 lipca, więc no niedługo. Oczywiście animacje nie są zmienione, jeszcze sprawdźmy ulta, ale nic tu nie ma zmienionego, po prostu są w barwach klubowych danego klubu, ale animacji nie mają zmienionych, więc dostępny 10 lipca wszystkie skiny, które przed chwilą pokazałem, i będą dostępne za 49 gemów. Następny skinek to Wielorybia Nita, tak się on nazywa po polsku. Będzie on, moi drodzy, kosztował 79 gemów i będzie on dostępny 16 lipca, więc trzeba będzie troszeczkę na niego jeszcze poczekać. 16 lipca, no to trochę czasu, moi drodzy. Jak widzicie, bardzo fajny atak, taka fala leci. Podoba mi się, szczerze mówiąc. Jak na 79 to chyba najbardziej opłacalny skin póki co, bo ma zmienione animacje i kosztuje 79 gemów. Ładniejszy od tego Leona, więc w sumie Whale Watch Nita, czy ta wielorybia Nita, bardzo fajnie wygląda, mi się podoba, szczerze mówiąc, więc może go zakupię. W sumie zobaczymy, jak tam będę stał z gemami po kupieniu karnetu oczywiście, ale póki co naprawdę skinek bardzo fajny. Oceniam go na jakieś 9 na 10, bo naprawdę mi się podoba, cena też spoko, 79 gemów. Będzie on oczywiście dostępny 16 lipca i przechodzimy, moi drodzy, do kolejnego skina. Moi drodzy, kolejnym skinem jest Burger Lou. Burger Lou wyjdzie, moi drodzy, 30 lipca, więc już na sam koniec miesiąca i będzie kosztował 79 gemów. Sprawdźmy, czy ma zmienione animacje. Nita kosztuje tyle samo, ma zmienione animacje, zobaczymy, jak Lou wygląda. Powinien rzucać burgerami, moim zdaniem. Rzuca frytkami, okej, no też spoko. Fajnie wyglądają te ataki generalnie, takie trochę bardziej pogrubione są. Coś ciężko się nimi trafia, mi się <laughs> wydaje.
Takie frytki, które zamrażają. Ciekawa sprawa. Ulcik jest zmieniony, mam nadzieję, że tak, chociaż wątpię. Nie, jest butelka zmieniona. Uuu! Ej, fajnie to wygląda. Takie dwa burgery tam lecą dookoła. Ej, nie, no powiem wam, że ten skinek też jest spoko. Jak na 79 gemów, to naprawdę fajny moim zdaniem. Skin dostępny oczywiście 30 lipca, tak jak mówiłem, i przechodzimy do następnego skina. Kolejnym skinem jest, moi drodzy, Hermes Max. Ten skinek będzie kosztował również 79 gemów i będzie on dostępny 13 sierpnia, więc już w kolejnym miesiącu, bo tak jak mówili w Brawl Talku, ten Brawl Talk obejmuje 2 miesiące, czyli praktycznie całe wakacje. Ma zmienione animacje, co ciekawe. Takie żółto-niebieskie te strzały są. W miarę spoko to wygląda. Ja generalnie nie jestem fanem za bardzo takich rycerskich skinów. No ulcik, no nie ma co. Chociaż nie, zobaczcie, ma skrzydła. Okej, skrzydła fajnie wyglądają, ale oprócz tego no to jakichś mega innych super zmian nie ma. Moim zdaniem nie jakoś mega super skinek. Jakoś też mi nie za bardzo podpada, bo tak jak mówię, nie lubię za bardzo takich właśnie skinów związanych z rycerzami i tak dalej, więc ja go raczej nie będę kupował, ale dajcie znać, co wy o tym sądzicie i napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony skin. I moi drodzy, przechodzimy do kolejnego skina, którym jest Nikczemna Bibi, moi drodzy. I ten skinek będzie do wygrania w challenge'u. Jeżeli przejdziecie challenge, tak jak było to pokazywane w Brawl Talku, challenge będzie 14 sierpnia. 14 sierpnia będzie można przechodzić challenge właśnie, więc no trzeba będzie troszeczkę sobie poczekać, bo za 2 miesiące od momentu, kiedy wrzucam ten film, więc no trochę trzeba będzie poczekać na tego skina, ale jeżeli przejdziecie challenge, będziecie mogli mieć tego skina za darmo. Jeżeli nie przejdziecie, no to 16, czyli 2 dni później będzie ten skin w sklepie i będzie on kosztował 49 gemów, więc chyba nie będzie miał zmienionych animacji, ale sprawdźmy, bo może akurat nas tutaj zaskoczyli. Zobaczymy, moi drodzy, ma pod spodem, a nie, to jest ten, bo generalnie teraz na mapach będą widoczne respawny, tak jak tutaj to widzicie. Ale no nie, animacja jest chyba niezmieniona, więc skin 49 gemów, małe zmiany, ale jeżeli nie macie żadnego skina do Bibi, a akurat przejdziecie challenge, no to bardzo fajnie się składa, bo będziecie mogli sobie go zdobyć za darmo. Kolejny skin, moi drodzy, to jest tandetny Poco i co ciekawe, zobaczcie, jest to skin z Źli i Brzydcy, <laughs> więc ciekawa sprawa, nawet nie zauważyłem. Tak on wygląda, szczerze mówiąc, całkowicie inna odmiana Poco. Będzie on dostępny 18, więc 2 dni po Wiciu z Bibi, będzie kosztował 149 gemów i powinien mieć zmienione animacje i to dosyć ładne powinien mieć. Okej, spoko to wygląda, zobaczymy jeszcze na ulcie jak to wygląda, uwaga. Ulcik jest rzucany, też są inaczej, takie ręce wyskakują, a gadżet też jest zmieniony.
Nie, gadżet akurat nie jest zmieniony, ale spoko, mi się podoba, szczerze mówiąc, fajnie to wygląda, szczególnie ten ulcik również spoko wygląda, zobaczcie, jeszcze raz wam pokażę. I tak jak mówię, teraz będą widoczne respawny na mapach, co ciekawe, więc to jest też taka zmiana, o której wam jeszcze za chwileczkę powiem. I przechodzimy, moi drodzy, do kolejnego skina, którym jest Wicked Stew. Szalony Stew, moi drodzy, to jest oczywiście ten skinek i on będzie kosztował 49 gemów i będzie dostępny 19 sierpnia, więc bardzo szybko będą wychodzić te skiny w sierpniu, jeden po drugim. Więc tak by to wyglądało, 49 gemów, więc pewnie animacje są niezmienione, tak jest, nic tutaj nie ma zmienionego, ale skinek w miarę spoko, szczerze mówiąc, więc nie jest taki zły. Napiszcie w komentarzach, który z tych skinów wam się najbardziej podoba. Ja myślę, że moim ulubionym skinem z tego update'u jest albo Whale Watch Nita, albo Coco Rosa, ale Whale Watch Nita jest tańsza, a ma takie same animacje, więc obstawiałbym, że Whale Watch Nita jest dla mnie najlepsza, czyli wielorybia Nita. Wy dajcie znać w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony skin z tego update'u. Dobra, moi drodzy, wybrałem sobie tutaj Poco do lobby i teraz wam powiem o kilku zmianach, które nastąpią w Brawl Stars. Po pierwsze, moi drodzy, to jeżeli się zrespawnicie, nie będziecie mieli ammo, czyli nie będziecie mogli po prostu strzelać, będziecie musieli poczekać, aż wam się te paseczki naładują do strzelania oraz oczywiście, tak jak to widzieliście w jaskini treningowej, respawny są oznaczone na mapie, więc na przykład na trójkach będziemy widzieć, w którym miejscu się zrespimy. Moim zdaniem spoko, chociaż nie wiem, czy będzie to takie potrzebne, te respawny bez amunicji, szczerze mówiąc nie wiem, jak to wyjdzie, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Następną sprawą jest to, że na Gem Grabie gemy będą się spawnić w tych samych miejscach. Znaczy nie, że cały czas w tym samym miejscu będą się spawnić, tylko mają określone miejsca, w których się będą spawnić po kolei, nie? Więc na przykład teraz się respi po prawej stronie, to potem po lewej. Wiecie, o co mi chodzi, bo teraz się respią randomowo, na przykład może cały czas wypadać z jednej strony, a teraz będą miały ustalone miejsca. To moim zdaniem jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało już w giereczce oczywiście. Tak jak mówiłem, no to knockout będzie trybem permanentnym już, więc myślę, że spoko, wielu z was, szczerze mówiąc, grało tego knockouta. Ja zbyt wiele nie grałem. Oprócz tego mały dodatek do knockoutu, ponieważ będzie tam dodawana taka strefa, coś jak na showdownie. Podobna do showdowna oczywiście taka strefa, ona będzie zmniejszać mapę, ponieważ nie będzie już tej jakby dogrywki, gdzie decydowała wygrana, kto ma więcej damage'a zadanego, więc tego już nie będzie i zamiast tego będzie po prostu taka burza jak na showdownie, ona się będzie zmniejszać, więc tak czy siak musicie się porobić i nie będzie czegoś takiego, że wygrywa ten, co zadał więcej damage'a. Oprócz tego jest, moi drodzy, jeszcze skinek Skuter Wodny Jackie, który Totalnie pomylałem, jest on skin oczywiście za Power League, jak widzicie tutaj jest oznaka przebranie Ligi Mocy, dostaniecie go, znaczy nie dostaniecie, ale będziecie mieli możliwość kupna w sklepie, jeżeli oczywiście zagracie ileś tam gier na Power League'u. Najprawdopodobniej będzie to 100, tak jak to było w tym sezonie, tak wygląda ten skinek. Ja na pewno go będę kupował, bo kupuję wszystkie skiny z Power League'a. Ma zmienioną animację, jak widzicie. Chciałbym jeszcze zobaczyć, jak wygląda ulcik, więc lecimy do góry. Fajnie to wygląda, jak przyspieszymy, to tak szybciej płynie. Spoko, mi się podoba, szczerze mówiąc. I rzućmy sobie ulcika, uwaga. Uuu, fajna fala, taka do środka. Podoba mi się, szczerze mówiąc. Naprawdę fajny skinek, będzie on oczywiście za Power League'a, tak jak każdy inny skinek, więc spoko, moi drodzy. Jeżeli chodzi o zmiany, to by było na tyle. Jeszcze będę wam oczywiście dawał znać w komentarzu. W przypiętym komentarzu, jak sobie zejdziecie w komentarze, to tam będziecie mieli najwyższy komentarz, ten mój, i tam będzie cały balans, czyli jaka postać dostała nerfa, jaka postać dostała buffa i tak dalej, więc to będzie w komentarzach. Nie będę wam teraz mówił o tym, gdyż jest tego sporo, dlatego wszystko będzie w komentarzu. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę dla zasięgu, zasubskrybujcie ten kanał, ponieważ wszystkie sneak peeki będę wam oczywiście nagrywał, dlatego warto subskrybować kanał, na live wpadajcie na Panda Off, trzymajcie się, cześć!